Medytacja miłości. Usiądź lub połóż się wygodnie. Upewnij się, aby przez pewien czas tobie nikt nie przeszkadzał. Niech nogi i ręce leżą spokojnie w pewnej odległości od siebie. Możesz zamknąć oczy, a możesz ich nie zamykać. To nie jest takie ważne. Ty możesz nic nie robić, ponieważ teraz nie musisz nic robić. I to daje ci możliwość przyjemnie zrelaksować się. Oddychasz powoli, we własnym tempie. Weź głęboki wdech przez nos, wstrzymaj oddech i długi wydech przez usta. Oddychasz spokojnie i swobodnie. Z każdym oddechem wdychasz krystalicznie czyste światło, które wypełnia każdą komórkę twojej głowy. A podczas wydechu puszczasz wszystkie myśli. Pozwól im swobodnie płynąć, tak jak one chcą. I możesz sobie wyobrazić, jak płyną miękkie, puszyste, białe chmury i zabierają wszystkie twoje myśli, zmartwienie z minionego dnia. Swobodnie unoszą się wszystkie twoje troski.
Weź głęboki wdech przez nos, wstrzymaj oddech i wydychaj powoli przez usta. Wdychasz światło i harmonię. Przy każdym wydechu rozluźniasz mięśnie. I przez te kilka chwil pozwól sobie na całkowity spokój. Ten strumień światła chroni cię i daje ci spokój, lekkość i wsparcie. Energia relaksu zaczyna wypełniać całą przestrzeń wewnątrz głowy. Ta fala dociera do naczyń mózgu i one zaczynają naprawdę odpoczywać. Myśli zwalniają, głowa staje się lekka, jak balonik. Bardzo dobrze. Ponownie wdychasz przez nos, wstrzymujesz oddech i płynny, długi wydech przez usta. Twój umysł staje się spokojny, wolny i czysty, jak kropelka rosy oświetlona promieniami światła. Twoja świadomość zagłębia się w siebie, Twój umysł odpoczywa. Całkowity relaks. Poczuj, jak z każdym wydechem ciepło jest płynnie rozprowadzane od głowy do palców rąk i nóg. Cisza i całkowity relaks. Teraz fala odprężenia spływa po ciele i powoli, powoli rozprzestrzenia się w okolicy gardła. Wdychasz spokój i ciszę.
Energia płynnie przenosi się do ramion i możesz poczuć, jakby przypłynęła miękka i przewiewna fala, odprężając kręgosłup, stopniowo pogrążając się w oceanie pokoju. Wdychasz miłość, wydychasz wdzięczność. Ta przyjemna fala przytacza się po całym ciele i możesz poczuć, jak każdy atom twojego ciała wypełnia się miłością i wdzięcznością. Poczuj, jak twoja klatka piersiowa unosi się podczas wdechu i jak opada podczas wydechu. Dzięki oddechowi pracuje twoje serce. Skurcz mięśnia sercowego powoduje, że pulsuje krew w żyłach i ty możesz zobaczyć, jak bije twoje serce i impuls światła, gdzie rodzi się miłość. Możesz nawet usłyszeć cichy, czuły głos swojej duszy. I możesz odnieść takie wrażenie, że w zamian z rąk wyrosli ci silne, śnieżno-białe skrzydła. To jest prezent od anioła stróża. On daje ci wsparcie, miłość, wolność i skrzydła, które ofiarują ci możliwość uwalniania się od wszelkich ograniczeń. Pojawia się chęć rozwinąć skrzydła i wzlecieć wysoko, wysoko, poczuć przestrzeń wszechświata, wolność i swobodę. Z każdą chwilą podnoszą się Twoje wibracje na wyższy poziom, wyżej i wyżej i wyżej.
A teraz w swojej wyobraźni możesz zobaczyć, jak z domu Twojej duszy, z miejsca, z którego dusza przychodzi, płynie przyjemny, krystalicznie czysty strumień światła. Ja nie wiem, jakiego on koloru, jakiej wibracji, a może coś innego. U każdego to wygląda inaczej. Prawidłowo tak, jak u ciebie teraz. Serce powoli, powoli przepełnia się szczerą, boską miłością. Ta energia światła wypełnia każdą komórkę, oczyszczając każdy zakątek Twojego serca. Światło staje się coraz jaśniejsze, serce otwiera się coraz bardziej we wszystkich kierunkach. Poczuj, jak strumień miłości zaczyna płynąć z serca. Poczuj, jak unosi się fala miłości. Im bardziej Twoje serce promieniuje miłością, tym silniejszy staje się przepływ i rozprzestrzenia się po całym ciele. Miłość oczyszcza cię od wewnątrz. I delikatna energia miłości unosi się z serca we wszystkich kierunkach Twojego ciała. Pojawia się doznanie ciepła, uczucie szczerej radości i prawdziwego szczęścia. Poczuj, jak przyjemnie płynąć w falach miłości. Teraz energia dociera do splotu słonecznego i tam u Ciebie w samym centrum jest świetlista kula. Zacznij nią kręcić zgodnie z ruchem wskazówki zegara we własnym tempie.
A im bardziej rozwija się kula, tym więcej promieni maluje w różnych kierunkach Twojego ciała. Te świetliste wibracje rozprzestrzeniają się do wszystkich zakątków Twojej fizycznej istoty. Jest to odczuwalne przez każdą komórkę, jak to lśniące światło wypełnia i czule obejmuje Twoje ciało i aurę. I nawet chwyta przestrzeń poza Twoje ciało i rozprzestrzenia się dalej i dalej i dalej. Ty i światło zlewacie się w jedno i nie czujesz już swojego ciała, tylko miłość. To tak przyjemnie być w tym stanie. A kiedy Twoje ciało już całkowicie wypełni się miłością, zacznij promieniować miłość do wszystkiego, co Cię otacza. Wyślij światło miłości do swoich bliskich, swoim przyjaciołom, kolegom, znajomym. Wyślij światło miłości swoim wrogom. Wypełnij miłością swój dom, miejsce pracy, swoje miasto. Wypełnij miłością swój kraj i cały wszechświat. Jesteś częścią wszechświata. Wszechświat to Ty. Pamiętaj, że Ty możesz wszystko. I ta migocząca poświata już rozjaśnia i wypełnia całą przestrzeń, cały wszechświat i cały świat, ponieważ źródło miłości jest w nas.
Im więcej miłości promieniuje z Twojego serca, tym więcej miłości czujesz. I być może teraz uzdrawia się Twoje serce, Twoje ciało i Twoja dusza. Wznosisz się i tancujesz, zanurzając się w czułych, kochających, boskich ramionach Stwórcy. I teraz możesz łatwo i swobodnie przyciągać do swojego życia wszystko, czego pragniesz i wszystko, o czym marzysz. Możesz zostać czarodziejem, zmaterializować swoje myśli i pragnienia, stać panem swojego życia, mieć materialny dostatek, wykorzystać swoje twórcze zdolności. I ty możesz stworzyć nowe, szczęśliwe życie. I to jest wspaniałe. Jesteś wolna dusza na planecie Ziemi. Kochaj siebie każdą minutę. Jesteś wart miłości. Ty jesteś miłością. Ciesz się tym procesem tak długo, jak zechcesz. I w każdej chwili możesz wyjść z medytacji. Wystarczy wziąć głęboki wdech i otworzyć oczy. Medytację przygotowała i przeprowadziła hipnolog i specjalista praktycznej psychologii Laimute Kurowska.